Cześć Michał.
Cześć. Co tam?
Wszystko dobrze. Jak
Bardzo, bardzo zacięta rywalizacja dwóch drużyn walczących o czwarte bądź piąte miejsce.
Młodego, bo on jest fotogeniczny, a ja będę tylko z głosem z tyłu na przykład, nie?
Nie. Opowiedz parę zdań odnośnie meczu.
Eee, co no, za dużo błędów w obronie, posiadanie piłki. Mm, przez to przegraliśmy, nie? Tą trypą.
Dlaczego przegraliście? No, cztery bramki, tylko strzeliliście, osiem.
No, skuteczność gdzieś zniknęła po weekendzie długim.
Rozumiem.
Jak to i bywa. No i błędy, błędy, błędy. Się traci tyle bramek po błędach własnych.
Dobrze.
Bez bramkarza jeszcze w dodatku. No to, to nie bramkarz.
Dziękuję.
Żadnej kamery, ja jestem niefotogeniczny.
Jak potrzebuję relację waszą, wasze zdanie.
Cały czas do przodu, cały czas do przodu.
I?
Konsekwentnie.
I cztery jeden z tyłu.
Konsekwentnie, cały czas do przodu, cały czas do przodu.
Dlaczego przegraliście?
By cały czas do przodu.
Nie miemy, nie mamy obrony! Jesteśmy za bardzo ofensywnym tym zespołem.
Dobra, dziękuję. O, o meczu powiedz coś.
Powiedz coś o meczu. O meczu.
Jesteśmy już.
E,
E, tak, e, dziękujemy bardzo wszystkim naszym kibicom, ponieważ bez nich byśmy nie wygrali. E, całe trzy osoby na trybunach. Przepraszam. Pokaż ten mikrofon, bo mnie nie słychać.
no.
E, dziękuję bardzo organizatorom za, e, za to, że przekręcili nasz mecz i, <laughs> i pozdrowienia od katastrofy. Hej.
Dziękuję. Pokażcie, jak Węgiel gra z telefonem. Czemu grasz z telefonem?
Kurwa, gdzie jest Amadi? No nie nagrywaj mnie.
Dobrze. Marek wierci groch. Zaraz relację się jeszcze takiego. Ile strzeliście bramek?
Nie wiem.
A jak graliście? Ale skomentuj jakoś swoją grę, Oli, no.
Fatalnie.
Fatalnie, ale pozytywne są dwie bramki strzelone, tak? Kto strzelił?
Weź wpisz. Dybała i Polok.
I? Dziękujemy ci, Oli. Strzeliłeś bramkę.
Jesteś wielki. Nie był. Przeciwnik wymagający, na pewno nie było łatwo. Byli... E...
Deptali wam po piętach piętnaście do dwóch, więc...
Oczywiście, że deptali. To wynik to nie odzwierciedla wcale tego, jak to, tego, co się działo na boisku. Byli wzmocnieni e, tutaj osobą sędziego, doświadczonego starego wyjadacza już e, futsalowych tutaj boisk i na pewno nie było z nimi łatwo. Szacun, że się nie poddali. No i sobie wygraliśmy, nie?
Ale straciliście dwie bramki.
No.
Komentarz do meczu, proszę, bo nie chce mi się pisać relacji dzisiaj.
Komentarz, masakra, no graliśmy dobrze dzisiaj wyjątkowo, muszę przyznać.
No. No.
Niestety, mi, niestety ja byłem dzisiaj w słabej dyspozycji. Ale to mogę się wytłumaczyć oczywiście, bo byłem słaby.
Puściłeś, <laughs> puściłeś bramkę za kołnierz, tak?
Tak, tak, puściłem bramkę tak, bo jestem słabym bramkarzem.
Dlaczego? Poczekaj, no już, możesz nawijać.
Co mam powiedzieć, ciężko było.
Mhm.
Wczoraj też żeśmy troszeczkę oglądali meczek, było fajnie. Dużo, dzisiaj dużo potu. Na szczęście żeśmy coś ukuli, chociaż nie wszystkie bramki były idealne. Ale żeśmy się starali.
No i, i wygraliście?
W nowym sezonie będzie lepiej.
Fartownie wygraliście ten mecz, czy nie?
Lipa i fart.
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo. Opowiedz mi o tym meczu zawczasu.
O tym?
No, jaki jest na razie?
Dopiero się, dopiero się zaczął, ale na razie jest dobrze.
Dlaczego? zero zero was satysfakcjonuje?
Nie, ale widać, że z gry będziemy lepsi.
No dobra, trzymaj za słowa. Konrad, co ty robisz?
Przekazuję materiały.
Opowiedz mi o meczu.
Jednostronny przebieg, choć przez chwilę było ciepło.
Czyli przebieg, przebieg jest na skazaniu na którą ze stron?
Zobaczymy, ja mówię jeszcze o wczorajszym meczu.
A ja mówię o tym meczu. Powiedz mi. Ciężki przeciwnik dla was?
Oczywiście. Najwięksi brutale w lidze.
No właśnie, zapytamy ministerstwo później, jak się odnosi. Powiedz mi, jak wam się grało dzisiaj? Jak skomentujesz ten mecz?
No, zagraliśmy, no, było dzisiaj bardzo ciepło, ale mm, udało nam się, że tak powiem, zwyciężyć. Wydaje mi się, że byliśmy drużyną lepszą, mm, przeważaliśmy przez większą część meczu. No, trochę tak jak mówię, upał też dał nam znaki, ale, ale skończyło się sukcesem.
Zamiast relacji robimy film. Chcecie jakiś komentarz do meczu? Co tu się stało?
Tacy spoceni.
No nie wiem, no jesteś wykąpany. Jakaś relacja była. Cztery bramy strzeliłeś, tak?
Strzeliłem.
Wygrać, wygracie następny mecz?
Gramy następny mecz z Kobrami chyba za tydzień o jedenastej dwadzieścia. Przewiduję kolejny przegraną.
Nie, <laughs> tak nie mówimy, tak nie mówimy.
No, mówię, przegraną. Graliśmy dzisiaj pięć w trzech. Pięciu nas było na boisko, graliśmy w trzech.
Dlaczego nie byli lepsi? Przyfarciło im trochę, co?
Myśmy byli lepsi, ale myśmy mieli cieplejszą halę, graliśmy pod górkę.
Tylko że mieliśmy zielaka.
Murawa była grząska, nogi mieliśmy jak z waty. I tak wyszło. Poza tym wczoraj graliśmy finał, więc przyjechaliśmy z Berlina prosto.
Co, jesteście usprawiedliwieni. Bardzo dziękuję. A to co to za grill?
Co, co to za grill? Ej, pokażemy rodzicom, że palisz po prostu, no. Cała rodzina będzie wiedziała teraz. A ty? No właśnie.
U mnie proszę.
Podobno gracie z całą naprzód. Chcecie dzisiaj wygrać?
Ja jestem jak, tylko jako kibic, ale to, no, oczywiście, że tak.
Powiedz, czy wygracie dzisiaj.
Jasne, że wygramy.
Dlaczego wygracie? To się okaże. Panie Kowal, pan o komentarz do meczu jest poproszony.
Idę grać.
Sorry. <laughs> O komentarz do meczu prosimy.
Nie, ja też idę grać, Darek.
Darek, idziesz grać?
Nie.
E, jaki komentarz do meczu?
Taki.
Jaki?
trzy zero. To jest mój wynik życiowy, wiesz?
Ciężko się gra w...
Strzeliłem trzy bramki w całej mojej karierze.
Ciężko się gra w zimie?
Nie, co ty?
Za zimno jest troszkę, nie?
Chłodno jest, widzisz, skarpetka, długie skarpetki. Dziewczyny gorące. Ty, no.
Cześć, cześć dziewczyny, nie jest wam ciepło? Fajnie, że przyszłyście.
No pokażę skarpetki.
Naprawdę, dziewczyny łagodzą obyczaje, może trochę mniej przeklinają dzięki wam. Dobrze. Dzięki. Musicie, musicie mi skomentować ten mecz do relacji. Przepraszam cię, że cię męczę, ale musisz powiedzieć mi.
Wygraliśmy.
Dlaczego?
Było za gorąco.
Co gorąco było?
Tak, przez
Jeszcze raz?
<laughs> Mhm.
Zgadzasz się z tym, że przegraliście specjalnie na przeskoczyć?
Podłożyliśmy się. Posmarowaliście nam.
<laughs> Dobra, no to nie miałeś tego nie mówić. Dwa kilo, dwa kilo jabłek jedzie do, do for funu, dzięki.
To wy, to wytnij. Wytniesz.